Слава Ісусу Христу, на що світу священник? Чи ми справді дійсно потрібні церкві? Ким ми є? Стою під Христом не випадково. Саме тому, що Хрест є джерелом цієї сили і влади, яку Бог нам дає, і яку також мені. w taństwie świadczeń, że dwa razy dał. Ja jest diakonem, ja jest księdzem. Ja jest diakonem to to sługą. Jezus Chrystus wisit nad Chrystusem jak sługa, który jak to, jaki nam służyć, jaki nie tylko nam nogi, ale także jak wydaje z miłości za nas swoje życie. Ale własne czy to życie. On staje dla nas Święczennika. To on, który składa ofiarę, a tą ofiarą jest on sam. I jak mówi Dwituria, on nawet jest i Viftarem, na jakim to wszystko składa się, bo jego ciało jest jak Viftar, w jakim jego dusza oddaje się w ręce Ojca. Taństwo święczeń. Nie jest powiązane z każdym z nas, ale my wsi mamy uчаśt przez chrześcienię jakoś w współczeństwie Jezusa w jego służbie, takoś. I my wszyscy takoś jesteśmy zależni od świecieników, a jeszcze większe episkopów, episkopce. Не лише священник, але це також пастир. Хтось, хто має над нами всіма владу, як той, який має нас вести, як цівці, ці які загубилися, йдуть туди всюди, не там, де треба, але також йдуть за ним, за його голосом. Він має бути для нас цим, через якого Господь. Do nas no. choworyli i kieruje nas drogą z pasji. E, Taństwo świadczeń, nie świątynictwa, a świadczeń, własne ma trzy e, diakonatu, równień prezbiteratu, czyli świątynictwa i północy świątynictwa, czyli episkopatu. Co e, nam do tego, co nam z tym e, robić? No wykorzystywać. E, nie podchodzę te do świetlenika jak do świętej korowy, jaka jest szpiedom i ciałem i trzeba i wieddawać poklony i jeszcze nie wiadomo co, albo w jaka jest w doma i rosi, ale jak do tego, jaki, jak Chrystus ma nam służyć? Якщо ми, священники, не служимо тобі, то, може, варто запитати нас про це, чому так відбувається, а може варто нам допомогти. Буває, на жаль, таке, що без допомоги Меріан, священник не навернеться, не якось не перемінить свого життя, бо він, не чує цього фідбеку, він не чує справді, що ти думаєш. Йому треба почути від тебе, що ти маєш на увазі? Або що ти хочеш щось додати до цієї місії? Бо церква це не лише священники, але всі яке тіло, яким священники мають служити. Я маю на собі червону стулу. C jest znak władzy świeckiej, jaką je otrzymał, i C jest też znak jego śmierci. My znamy, że my wrzewiamy o czerwonej witurgii u Wielkiego Piątka, w ten moment, kiedy wspominamy o Chrystusie, i wiedaje swoje życie. Ale ten Czerwony stół, kiedy my przejdęmo przez drzwi Paschy. До життя разом з Христом, Він буде знаходитися на хресті. Ця стула буде вісити на хресті Христа, щоб ще більше показати, що Він, як священник, перейшов зі смерті до життя, що Він як слуга віддав себе за нас і далі хоче нам служити. Отже, що можна в кінці сказати? Ну, я думаю, що найпростіше. Molić się za nas. Molić się za swych świętych. w się za tych, których Bóg wybrał, których Cerkwa dopuściła do świadczeń. I którzy mają wam służyć, którzy mają za was siebie i mają was wesprzeć do spasienia. Molić się za nas, nas my byli wierni Chrystowi, ale także, my byli oddani wam. Może nie tak, jakby czasem wyby chcieli, czy zawsze, jak byście chcieli, tak? bo wszystko się nie tylko dla jednej osoby, czy nawet jednej wspólnoty. To jest szersze. żeby my byli posłuszni Bogu. Tak, jak Bóg chce nam posługiwać się, my tak to dzieło i tak razem z Nim współpracowali, dla zbudowania cerkw i dla własne poszerzenia wszystkich inszych taństw, jakich inaczej nie można otrzymać, Do Zustrić. Zmyło serwia słońce, pas na snach, do odrzenia i drodzenia i biednowlenia. Swiatło ducha jak wylewana. Roger z Isusa Chrysta, našo spasa.